Witajcie, witajcie, Crypto Bros, kolejna odsłona. Niestety w smutny dzień w krypto i akcje krypto na dołku. Bitcoin w tym momencie walczy z poziomem dwadzieścia jeden i pół tysiąca, znaczy dwadzieścia jeden tysięcy pięćset. I to jest taki poziom, że jak nam puści, to lecimy no chyba do dwudziestu jeden tysięcy, do okrągłej sumki. Co by nie było, co ciekawe, bo mieliśmy fajną pompę do góry, później wszystko wróciło i w ogóle ten tydzień to i na akcjach, i na kryptu to jest do góry, w dół, do góry, w dół, do góry, w dół, bez żadnego, mm, bez żadnego tutaj wyraźnego trendu. A co się dzieje? No więc taką otoczką jest tutaj makro, to oczywiście Ga-, Gary Gensler. E, to człowiek, który, mam nadzieję, ktoś go postrzeli. Nie no, żartuję. No ale oczywiście nałożył karę na Kraken. E, S E C są takie pogłoski od C E O z Coinbase, że S E C ma w ogóle zbanować stakeowanie w Stanach. No i ogólnie bardzo dużo takiego F U D-u, czyli Fear, Uncertainty i, e, i Doubt, czyli po prostu złych wieści, e, na rynek krypto. A rynek akcji nie wiem czemu, ale też spada. E, aż tak się nie, nie, nie kopałem w rynku akcji, ale też bardzo słaby rynek akcji. I to wszystko razem, e, robi nam taką spiralkę, że po prostu lecimy w dół po raz chyba trzeci już dzień z rzędu. Mm. No dwadzieścia jeden i pół na razie się utrzymuje, ale wydaje mi się, że bardzo szybko przyspieszymy w dół, jeżeli przebijemy ten poziom. No zobaczmy, jak to wygląda na wykresie. No to jest taki... Przebiliśmy, wróciliśmy, dotknęliśmy, dotknęliśmy. Zobaczymy na dziennym to... No później już ciężko coś znaleźć. Tak naprawdę około dwadzieścia tysięcy pięćset jest coś. No, bardzo ważny poziom. Niestety, mm, kto by myślał, że taka informacja o, e, zabronieniu stakeowania, no bo to tylko przez firmy, przez takie giełdy, no bo przecież przez Lido czy takie zde-, zdecentralizowane rzeczy możecie sobie stakeować, nikt wam nic nie zrobi, więc no nie wiem, czemu taka reakcja rynku. Może tylko dlatego, że no, dużo było takich właśnie, e, regula-, regula-, takich agencji regulacyjnych w Stanach, które w tym, w tym samym momencie atakowały firmy krypto, może to o to chodzi. E, plus słabość na akcjach. E, za to mają się dobrze nadal, bardzo dobre ceny mają tokeny powiązane z A I. Wiadomo, jest to, e, jest to szał wywołany przez ChatGPT, o którym mówiliśmy dużo, dużo wcześniej, zanim to się jeszcze stało manią. E, także takie tokeniki jak Alethea A I, Nunet, Singularity, Ocean Protocol, Fetch A I, wszystkie te nadal mają dobre ceny. Teraz niektóre troszkę spadły, bo wiadomo, ale w porównaniu z tym, co, co miały jeszcze miesiąc temu, to są to nadal zyski osiem, dziewięć i dziesięciokrotne. A więc my no troszkę sprzedaliśmy, e, bo wiadomo, niektóre no nic jeszcze nie mają, taki na przykład Nunet, czyli N T X, tam za dużo nie widziałem. E, co ciekawe, N T X, y, był inkubowany przez Launchpool, launchpool kropka x y z. Kolejny dobry projekt, także no polecamy ten Launchpool. Teraz jest super tani sobie dokupić, jest to fajny launchpad, bardzo mało znany. A dość ciekawe tam projekciki startują. E, wiadomo, S D A O to też jest od Si-, Singularity DAO, ale tam się akurat coś dzieje, także i tam jest i Launchpad, i takie jakieś DeFi rzeczy, także S D A O jest dość ciekawe. Jak mieliście dużo Singularity, a jeżeli oglądacie nasz kanał, to powinniście mieć dużo Singularity, to sobie sprzedajcie powiedzmy ileś tam dwadzieścia do trzydziestu procent i wrzućcie w coś, co teraz fajnie spadło. E, no bo A I to na razie jedyne, które utrzymują się w cenie. Oczywiście cloud computing poszedł niedawno do góry, no ale wszystko poszło do góry. A I się wyróżnia znacznie, cloud computing też troszkę, troszkę się wyróżnia. E, no a resztę, resztę, w resztę można sobie pododawać, na przykład w DeFi. E, no i zobaczymy, zobaczymy jutro, co będzie. Czy przez weekend krypto będzie dalej hmm, robiło nic, e, czy się może troszkę zaczniemy powoli budzić z tego dziwnego, mm, dziwnego stanu, w jakim jesteśmy. E, no bo ani byki, ani niedźwiedzie w tym momencie nie wygrywają. Ani ci, ani ci nie wiedzą, co się dzieje. E, raczej jesteśmy w tym momencie tak krótko do średniego terminu w dół. E, mamy nadzieję, że nie dużo w dół, bo mamy pozycję na D Y D X i nas to pozabija, jeżeli pójdzie w dół. Ale jeżeli, jeżeli wróci, to będzie w porządku. No i, e, oczywiście nadal uważamy, że no, luty powinien skończyć się wyżej, niż jesteśmy teraz. E, idealnie byłoby, gdybyśmy zakończyli ten miesiąc powyżej dwudziestu pięciu tysięcy, e, ale początek na to nie wskazuje. E, no także tyle. Chcielibyśmy tylko porozmawiać o tej cenie, właśnie co się dzieje. E, no, że te, te tokeny A I mimo tej manii to no tak dużo takiego powiązania z prawdziwym A I jeszcze nie mają. Oni coś tam zaczynają, e, no ale blockchainy są na razie chyba za wolne, żeby takie, takie, taką sztuczną inteligencję wesprzeć. Chyba że tam jakieś pola danych by tylko trzymać dla tych sztucznej inteligencji, to może, może w ten sposób. E, no ale jak sami sobie zobaczycie, takie Fetch A I, nawet nie wiem, co to robi, jakie ma wyceny, to Warto wziąć jakieś tam, jakieś tam zyski. Nie mówię wszystko, ale na pewno się przydadzą. Walentynki się zbliżają, także już będzie za co kupić jakiś prezent. No nie, bo pewnie zapomnieliście, no. To nie zapominajcie. Pozdrawiamy. Życzymy Wam i sobie, aby już te dwadzieścia jeden i pół tysiąca się nie poddało i żebyśmy wrócili do takiego rynku, na który żeśmy w lutym oczekiwali, czyli rynku powolnych, ale stabilnych wzrostów. Pozdrawiamy.